A więc cześć, siemanko widzowie i dzisiaj jesteśmy w, kurwa, w Fortnite tak naprawdę. I dzisiaj pogadamy sobie trochę o tym, dlaczego mnie tyle nie było, dlaczego nie było filmów, dlaczego nagle jest ten film i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakieś tam wszystkie najciekawsze pytania to sobie poodpowiadamy. Jak was jakieś pytania nurtują i tak dalej. Co to jest kurwa za zwierzak? Nie wiem. Poodpowiadam wam na jakieś takie pytanie, które mogłyby was nurtować, moglibyście po prostu... Jesteście ciekawi odpowiedzi. Nagrywam to totalnie z rana, totalnie bez scenariusza i bez jakichkolwiek w ogóle przygotowania. A więc tak, zacznijmy może od początku. Dlaczego tyle mnie nie było? Nie było mnie tyle ze względu na to, że po prostu mi się nie chciało, będę z wami szczery, jestem leniwą kurwą, a YouTube mi nie przestał mi sprawiać jakąkolwiek przyjemność. To robienie filmów nie było już fajne, montowanie też nie sprawiało mi żadnego fanu. Czułem się bardziej uwięziony przez tego YouTube'a, a nie jeżeli miałoby mi to sprawiać jakikolwiek fan, nie? Tak to wyglądało z mojej perspektywy. Dlatego też przestałem to robić i po prostu stwierdziłem, że warto sobie zrobić pit stop. I zachciało mi się. W momencie, w którym skończyłem z YouTube'em, poszedłem streamować. Zacząłem streamować na Twitchu, Twitch TV, podłoga, czy nie, kurwa, ukośnik, no prawie podłoga psychiatryk. Jakby ktoś chciał na Twitchu, będzie jeszcze oczywiście odnośnik i tak dalej. Wszystko powinno być. Klasa pod filmem oczywiście i gdzieś tam pewnie wam się teraz wyświetla na ekranie, jak o tym mówiłem. Głównie teraz jestem tam i tam głównie też spędzam właśnie czas, jeżeli o to chodzi. Jak mam jakieś wolne i tak dalej, to sobie bardzo często odpalam streamka, bo polubiłem bardzo streamowanie, jakby mieć kontakt tak na żywo z wami, sobie pogadać, pograć, porobić coś, poczytać sobie ten czat i tak dalej. Jakby sprawia mi to dużo większy fan niż właśnie jakiekolwiek montowanie filmów i takie martwe gadanie do siebie, jeżeli można to tak nazwać. Wchłonęła mnie też praca bardzo mocno. To jest jakby drugi punkt, gdzieś tam sobie spróbuję to rozdzielić na punkty. To mnie też bardzo wchłonęło, nie powiem, że nie, dużo czasu mi teraz właśnie zabiera praca. Ze względu na to, że już szkołę skończyłem, jestem bez szkoły, znaczy bez szkoły, no w sensie nie, kurwa bez szkoły, debil, idiota bez szkoły. Nie no, szkołę skończyłem i wygląda to właśnie tak, że no, jak już szkołę się skończyło, to wypada iść do pracy, no i jak wypada, no to poszedłem i pracuję w zawodzie i tyle. I pracuję na gastro i mało czasu, nie powiem, że nie, jak się jednak ma tyle dni pracy ile ja, to naprawdę w dzień wolny ciężko jest znaleźć czas na cokolwiek innego niż odpoczynek. Staram się wtedy odpalić streama, filmów nie wrzucałem, I filmów nie robiłem, bo mogłem to pewnie robić, ktoś sobie pomyśli, że mogłem to robić po prostu w momencie, w którym miałem wolno od pracy. Ja powiem mu, że jak najbardziej mogłem, ale wydaje mi się, że nie było sensu robić filmów w momencie, w którym ja tak naprawdę nie miałem ochoty na nic. Czułem się mega słabo, mega wycieńczony i mega po prostu zmęczony po pracy. I taki film w jeden dzień wolnego, gdzie miałem na przykład ciąg 3 dni pracowniczych, to naprawdę nagrywanie filmu na siłę, ani by to nie było dobre dla was, ani dla mnie, nie oszukujmy się. Jakby tak mi się wydaje, że nikt by nie chciał oglądać po prostu mnie, który jest totalnie zmęczony, nie ma ochoty na prowadzenie filmu, albo to byłby film po prostu stricte pisany ze scenariusza Ctrl-C, Ctrl-V, gdzie mówiłbym po prostu wszystko, wszystko, co miałbym napisane w scenariuszu. Jakby mija się to trochę z celem i nie chciałem tego robić w taki sposób. Teraz złapałem vibe, wenę i chce mi się to robić. Czasu co prawda jest trochę mało, dlatego postaram się, żeby filmy były raz w tygodniu. Więcej na pewno wam nie obiecuję i nawet nie wiem, czy raz w tygodniu mi się uda. Może to też być raz na 2 tygodnie. Ale będę się bardzo dla was starał. Zachciało mi się to na nowo robić i też poświęcę temu trochę więcej czasu. Do streamów się bardzo przykładam, tak samo jak do odcinków się teraz będę mega przykładał, bo mi na tym zależy. I co do streamów, bo zgubiłem wątek już. Streamy są często, streamy są długie, streamy są fajne, zabawne, dobrze się tam bawimy. Czytam czat, jest fajna interakcja z wami, z niektórymi osobami. I naprawdę, jeżeli ktoś ma jakiś gorszy dzień albo cokolwiek innego, naprawdę możecie wbić jak najbardziej i się ze mną pośmiać, pogadać i tak dalej. Są długie, są fajne i chcę wam zapowiedzieć jednego streama, który będzie dla mnie dosyć ważny i mega bym się cieszył, jeżeli każdy by przyszedł na tego streama chociaż na chwilę. Będzie to stream urodzinowy. To będzie stream 12-godzinny i będzie to drunk stream, jeżeli można tak nazwać. A można, bo będę się dobrze bawił na tym streamie. Mam nadzieję, że wy też się będziecie dobrze bawić wtedy na tym streamie i tak dalej. Że wszystko pójdzie po mojej myśli. Mam nadzieję, że będzie dużo fajnych interakcji, że każdy się tam odnajdzie na tym streamie i tak dalej. O ty kurwa zwierzu. Dobra, dead. Że każdy się odnajdzie, że się będziemy fajnie bawić i liczę na waszą obecność, ze względu na to, że jak nie macie co robić, no to jak będzie właśnie taki 12H stream, to się będziecie mogli naprawdę fajnie, fajnie pobawić i fajnie sobie posiedzieć z nami, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej, że będziecie mogli naprawdę miło spędzić ze mną czas. A mi będzie bardzo milutko, jeżeli ktoś przyjdzie i po prostu powie, że siema, ja z odcinka, czy coś, będzie mi bardzo milutko. Jak nie macie co robić i tak dalej, to sobie z chęcią wbijcie. Porobimy coś ciekawego. Będą na pewno też gierki z widzami. Pewnie jakiś Fortnite, jakiś CS, jakiś coś ten, coś się wymyśli.
Będzie seria z gierki. Z gierki Ready or Not, ze względu na to, że giera jest po pierwsze zajebista, po drugie zajebista i po trzecie zajebista. A tak szczerze, turbo ten, to giera jest fest dobra. Mi się generalnie mega podoba Ready or Not, ten klimat taki właśnie słotowski, te wjeżdżanie tam i tak dalej. Mega mnie to jara, bardzo mi się to podoba. I dlatego właśnie zdecydowaliśmy się, że kupimy tą gierę. Tylko że problem jest taki, że my nie mamy teraz składu, a w dwie osoby nagrywać serię z Ready or Nota nie będzie takiego fajnego vibe'u, jak byśmy to mieli nagrać na przykład w czterech i tak dalej. Spróbuję kogoś jeszcze skołować, popytam gdzieś tam znajomych, czy nie chcą sobie ogarnąć właśnie Ready or Nota. I może wtedy by ta seria miała większe znaczenie, większy sens i tak dalej. Nie mówię, że nie, tylko no właśnie muszę popytać, jak podpytam i zbierze się naprawdę jakaś fajna zgraja, fajna ekipa, to jak najbardziej wtedy będę mógł rzucić wam tą serię. Nie ma najmniejszego problemu. Tylko no, tak jak wam właśnie mówię, nie ma na razie osób. Znajdę osoby i znajdę osoby chętne, które naprawdę by chciały się tą gierką fajnie pobawić. Seria pewnie będzie na jakieś ile, no nie pamiętam, ile jest tam map szczerze w tym Ready or Nocie, więc to będzie seria, myślę, że do 10 odcinków chyba max, jeżeli się nie mylę, tyle jest około map. Każda ma pewien tam swój poziom trudności, więc seria będzie miała do około, no kurwa, do około 10 odcinków. Dużo Valoranta było u mnie na kanale, ale już go nie będzie, po prostu, w wielkim skrócie. Straciłem zapał do Valoranta, chyba że faktycznie zapał wróci, to może wtedy coś pomyślimy nad Valorantem, ale póki co nie myślę, póki co nie mam ochoty na granie w Valo. Są inne ciekawe gry, też zacząłem sporo ostatnio, no dużo czasu poświęciłem na roleplay, nie mówię, że nie. Roleplay też mnie wchłonął, bo tak też was nie chcę was oszukiwać, że tylko i wyłącznie praca mnie pochłonęła, nie. RP też mnie dosyć mocno wchłonęło, ale już nie mam takiej zajawy do RP, lubię sobie dalej posiedzieć na tym roleplayu, to jest fajne, bo uważam, że RP to trochę taka nieskończona gra, a mianowicie tak jak poprowadzisz swój roleplay, tak on będzie wyglądał, nie? I tak będziesz po prostu w niego grał. I tyle. A nie jest to uzależnione od jakiejś tam fabuły czy coś takiego, nie? Więc no, jakby fabułę sobie wymyślasz sam i grasz sobie sam swoją fabułę, swojej postaci. Więc no. Jakbyście chcieli, dawajcie znać w komentarzach, bo odcinki z roleplayu też wam mogę wrzucać, przynajmniej się postaram, bo zazwyczaj jak gram w RP, to mam streama, żeby mieć wody, żeby mieć to, bo zdarzyło się już mieć kilka banów na RP, nie mówię, że nie. I jeżeli ktoś by faktycznie chciał jakieś tam odcinki z RP, z fabuły jakby mojej postaci stricte, to jak najbardziej mogę wam to spróbować ogarnąć. Mogę wam jak najbardziej odcinki z fabuły wrzucać, tak jak mówię. I tyle, tylko po prostu będę odpalał nagrywanie podczas streama, jak będzie stream, to po prostu będę od razu wszystko nagrywał, potem to sobie zmontuję jakiś wolny dzień i tyle. Postaram się wrzucać wam jeden film w tygodniu, Nie obiecuję, że tak będzie, może to być jeden film na 2 tygodnie. Mam nadzieję, że wrócimy w miarę szybko do jakiejś regularności, do tych zasięgów na kanale, co było. Wiem, że ten kanał już trochę martwy, nie żyje itp. itd. Wiem, ale postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby jakby ten kanał wrócił i żeby go postawić na nogi i żeby znowu złapać fajną interakcję z wami i tak dalej. Więc jedno, co ja wam mogę powiedzieć, to dziękuję za oglądanie, wyczekujcie streama i chyba tyle. Ja wam jestem bardzo wdzięczny. Każdy, kto tam siedział u mnie na streamku, każdy, kto gdzieś tam wspierał mój kanał od początku, tam gdzie jeszcze były czasy Valoranta. Jestem wam bardzo wdzięczny. Cześć i czołem, trzymajcie się i mam nadzieję, że do następnych i to jak najszybciej. Dzięki za oglądanie, cześć.